Witam Cię serdecznie, mówi Barbara Łukowiak. Mamy kolejny miesiąc, czyli wrzesień, i oznacza to czas na naszą kolejną przepowiednię z kart Majów. Najpierw wyciągnę kartę, zinterpretuję ją, a następnie przeprowadzę dwupunkt na najlepsze, najkorzystniejsze wykorzystanie możliwości, jakie przychodzą do nas właśnie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. I mamy kartę Men. Proszę, spójrz na nią, zapytaj się swojej intuicji, co oznacza dla Ciebie ta karta. Może przychodzą do Ciebie jakieś myśli, odczucia. Inna nazwa tej karty to orzeł. A słowa kluczowe, którymi możemy posługiwać się albo którymi, nad którymi możemy medytować w tym miesiącu, to jest dobrobyt, wolność, bogactwo, jasność i przeznaczenie. Orzeł jest u-, uważany przez Majów za jeden z najpotężniejszych znaków dnia, a roku, czy też miesiąca, jeżeli właśnie ta karta nam wyszła w tym miesiącu. Orzeł ma takie podwójne znaczenie symboliczne. Reprezentuje zarówno słońce, jak i księżyc. Słońce oświetla nam nasze życie, przynosi nam ciepło, ukojenie, radość w przeciągu dnia, natomiast księżyc oświetla nam nasze życie nocą. Znak ten zawiera w sobie zarówno mądrość, jak i celowość. W tym miesiącu możesz doświadczać publicznego uznania, a także bogactwa materialnego. Będziesz dosłownie szybować nad tłumem. W tym miesiącu mogą naprawdę spełnić się Twoje najskrytsze pragnienia i marzenia. W tym miesiącu będziesz fruwać wysoko. Chciałabym, żebyś doceniła tą cechę w sobie, tą możliwość w sobie, tego wysokiego fruwania, widzenia wszystkiego z lotu ptaka, orła, który lata niezwykle wysoko.
I to mu daje bardzo szeroką perspektywę widzenia, oceny sytuacji, ale z drugiej strony orzeł ma wspaniały wzrok i potrafi dostrzec szczegóły. I dokładnie właśnie taką możliwość będziemy mieć w tym miesiącu. Będziemy mieć możliwość wysokich lotów, patrzenia, widzenia ogromnego horyzontu, ale także dostrzegania szczegółów. I ważne jest tutaj to, żebyśmy pamiętali też o innych, ponieważ ten taki wysoki lot może też wpływać na mm, ujawnienie się naszego ego, na ujawnienie się takich szczegółów naszego ego, o których nawet nie wiedzieliśmy, że mamy do czynienia. I jest to okazja, żeby tutaj przepracować to ego, żeby być w równowadze. Ale równocześnie jest to okazja, żeby cieszyć się lotem i tym, że mamy te nowe perspektywy, że jesteśmy królami przestworzy. Dlatego teraz zapraszam Cię na taką krótką medytację, żebyśmy się już teraz poczuli tymi królami przestworzy. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i zacznij oddychać. Rób wdech nosem i długi, głośny wydech ustami. I jeszcze jeden. I jeszcze jeden. A teraz wyobraź sobie, że jesteś wspaniałym orłem. Orłem na niebie sukcesu. Z łatwością lecisz. Z łatwością wzbijasz się do góry i lecisz. I podziwiasz, podziwiasz siebie, podziwiasz swoje osiągnięcia.
Podziwiasz to, co już dokonałaś i czujesz wdzięczność za to wszystko, co już masz, co już posiadasz. I wdzięczność za to, co będziesz posiadać, co będziesz mieć. Wdzięczność za te nowe kontakty, które nawiązujesz i będziesz nawiązywać w przyszłości. Wdzięczność za swoją siłę i mądrość. Wdzięczność za swoje otwarte serce na przyjęcie innych i możliwość dzielenia się swoimi talentami z innymi osobami. I wdzięczność za te dobra fizyczne i materialne, które do ciebie przychodzą, ponieważ zasługujesz na to. Z tego lotu ptaka, z tego wysokiego lotu orła widzisz te wszystkie dobra, które już masz. Fizyczne dobra, pieniądze, rzeczy materialne, które już posiadasz, ale także które już czekają na ciebie. Już za chwilę się pojawią w twoim życiu. Rzeczy upragnione, na które być może czekałaś całe życie. One już są, już je widzisz. Są już przygotowane dla ciebie. A teraz lecisz dalej i widzisz te niesamowite kontakty, jakie możesz nawiązać z innymi orłami, z innymi osobami, które są bardzo podobne do ciebie, które mają bardzo podobne, niesamowite cechy, jakie ty posiadasz, najwspanialsze cechy, jakie ty posiadasz. I lecisz na spotkanie orłów. Wzbijasz się. Teraz widzisz, jak inne orły dołącza, dołączają do ciebie i jak wspólnie razem cieszycie się tą podróżą przez życie. Jak się nawzajem wspieracie, jak się nawzajem motywujecie, jak się nawzajem inspirujecie. Ciesz się przez chwilę tą niesamowitą, podniebną podróżą.
Ciesz się tymi cudownymi widokami. Możecie na chwilę wylądować w jakiejś oazie szczęścia, by odpocząć od lotu, by się zrelaksować, by się pośmiać. I potem znowu możecie się wzbić do góry, by skierować się do osiągnięcia nowego celu waszej podróży, nowego, wspaniałego celu, w którym nie jesteście już sami, w którym nie jesteście już pojedynczymi orłami, które mają swoje własne określone zadania, ale jesteście grupą orłów nawzajem cieszącą się swoją obecnością, wspierającą się, inspirującą i motywującą. To jest takie cudowne być w grupie, a równocześnie doznawać wolności bycia indywidualną jednostką. Wchłaniaj te uczucia, ciesz się nimi. Akceptuj tą niesamowitą wolność i pozwolenie sobie być jednostką, a równocześnie pozwolenie sobie być aktywnym członkiem niesamowitej, cudownej grupy. Za chwilę wrócisz do tu i teraz, ale te odczucia i perspektywy, które ujawniły się w tobie podczas tej podniebnej podróży, Te cudowne odczucia bycia jednostką, ale też bycia w grupie, doznawania tych niesamowitych wrażeń, przyjmowania do siebie całego bogactwa, które już masz i które osiągniesz, uzyskasz, dostaniesz w przyszłości, pozostanie z Tobą na zawsze, jeżeli oczywiście tego pragniesz i chcesz. A teraz wróć do tu i teraz. Dziękuję. Ta medytacja też była dla mnie bardzo, ale to bardzo emocjonalna. Jeżeli chcesz, proszę, podziel się swoimi odczuciami dotyczącymi tej medytacji w komentarzu pod tym wideo. I teraz jak zwykle przyszedł czas na dwupunkt, na najlepsze, najkorzystniejsze wykorzystanie możliwości, jakie już czekają na nas w, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jeżeli chcesz skorzystać z tego dwupunktu, pomyśl teraz o niesamowitych możliwościach, które już są dla Ciebie przygotowane we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A ja teraz przeprowadzę dwupunkt, by byśmy mogli przyjąć te możliwości z otwartym sercem i otwartym umysłem. Ten dwupunkt jest dla każdego, który ogląda to wideo teraz lub w przyszłości.
Dziękuję. No, ciekawe, jakieś odgłosy tutaj z zewnątrz. Nie wiem, czy słychać w nagraniu, ale okno jest otwarte. Jakieś odgłosy z zewnątrz przyszły do nas podczas tego dwupunktu. Ciekawe, co one oznaczają. Może podzielisz się swoimi przemyśleniami na ten temat. I na koniec naszego dzisiejszego spotkania zapraszam Cię na to niesamowite pięciodniowe wyzwanie Buduj swoją moc. Wyzwanie zaczynamy już w poniedziałek, czwartego września. Także jeżeli jeszcze nie miałaś okazji zapisać się na to wyzwanie, zapraszam Cię na moją stronę internetową barbara łukowiak kropka p l, gdzie poznasz dokładnie szczegóły tego wyzwania. Proszę Cię także o zaproszenie swoich znajomych, przyjaciół, osób, które mogłyby w Twoim mniemaniu skorzystać z tego wyzwania. Jak powiedziałam, jest ono całkowicie darmowe, także z całym moim sercem zapraszam Cię do uczestniczenia w nim. Dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Mówiła Barbara Łukowiak.